I said get down on the ground!
I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in, shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the
Jak to możliwe, że pozwoliliśmy mu uciec, chłopaki, spadamy. Ej Fineasz, mam takie pytanko, jak to możliwe, że uciekł? Nie wiem, ja mam pewną teorię. Otóż specjalnie Mandzio nasłał swoje posiłki, byśmy ich niszczyli, a on spokojnie uciekł i nie wiadomo gdzie jest. To wszystko wyjaśnia, ale problem polega na czymś innym. Problem jest taki, że może współpracować z niejakim RadeonXem, czyli że mamy przerąbane? Niestety tak. Możliwe, że może się włamać do naszego głównego komputera i wszystkie dane skasować, a także nas zniszczyć, wstawiając wirusa niewykrywalnego przez inne antywirusy. Lecz to nie problem, bo wiem jak się go pozbyć. Wystarczy go skasować z autostartu lub zmienić Windowsa.